Kamil, widzę, że ra- radość jest po tym podium. Ja, ja, jak tutaj oceniasz w ogóle ten konkurs, jak się czujesz?
Czy konkurs w moim wykonaniu oceniam na, na bardzo dobry. Szkoda mi tylko moich kolegów z drużyny, zwłaszcza Piotrka, bo skakał dobrze treningi, a w zawodach, w zawodach nie skoczył już, już tak dobrze, no ale to jest dla niego bardzo dobre doświadczenie, także na pewno zaowocuje na przyszłość. Jechać jako ostatni, zamykać serię, jechać jako lider to też, um, też jest fajna sprawa. A wracając do moich skoków, to cieszę się z miejsca. Skoki może nie były super, ale, ale miejsce bardzo dobre jeszcze po tym, jak nawet dwa dni temu nie wiedziałem, czy, czy w ogóle wystartuję w tych zawodach.
Ten twój osta- po tym ostatnim skoku tak wydawałeś się trochę taką złość pokazywałeś, że coś tam nie zagrało szczególnie?
Nie, to nie była złość, bo no, po co się złościć? Tutaj e, to jest dopiero też lato, a, a tak jak mówię, te skoki są, są dobre, są na dobrym poziomie, może nie są najlepsze, e, jakie potrafię oddawać, ale na, na tą chwilę jest, jest wszystko ok, także jestem zadowolony. Taką pokazałem tak, no bo można było zrobić coś lepiej, prawda? Zawsze jest coś, co można <laughs> zrobić lepiej.
Czy te miejsca, no w każdym konkursie jest lepiej, czy to też odzwierciedla to, jak ty to odbierasz, że ta dyspozycja tak rośnie?
Oby. <laughs> Pomału, pomału rośnie, tak, tak. Bardzo powoli, ale, ale systematycznie.
Dzisiaj no, wszyscy mówią zgodnie, że jednak trochę było tam mieszania, jeśli chodzi o warunki, wiatr się zmieniał. Czy ty też odczułeś to tak, że, że trochę było z tym problemu?
E, tak, no, no ja może nie miałem jakichś bardzo korzystnych z warunków pierwszej serii, um, no ale taki jest, taki jest ten sport i, i akurat na to, na to my wpływu nie mamy, mamy tylko wpływ na to, jak będziemy skakać i, i tutaj trzeba oddawać swoje najlepsze skoki niezależnie od warunków, prawda? Um, a tu też, też zależy wszystko od szczęścia, jakie się ma i, i też od, pewnie trochę od umiejętności.
Czy to, to podium dla ciebie było jakoś istotne, szczególnie z punktu widzenia takiej jakiejś, nie wiem, pewności siebie, motywacji, czy to zupełnie nie ma znaczenia, że to było to trzecie miejsce?
Znaczy, oczywiście, że ma, ma duże znaczenie, bo zawsze stanąć na podium to jest, e, to jest też taka nagroda, może nie aż taka jak, jak wygrana, wiadomo, ale, e, ale jest to bardzo, bardzo przyjemna nagroda, bardzo przyjemna niespodzianka po ciężkiej pracy i, e, i cieszę się, że też stanąłem akurat w tych zawodach na podium, bo teraz, teraz e, będzie trochę przerwy od, od zawodów, od skakania w zawodach i, um, no i na pewno e, tą przerwę właśnie sobie w ten sposób można umilić.
Wszyscy mówicie o tej przerwie z takim trochę, widać, uśmiechem na twarzy, to ty też planujesz coś fajnego na, to, na ten najbliższy okres?
Oj tak. <laughs>
<laughs> Zdradzisz co?
Nie. <laughs> Tajemnica. <laughs>
Ale jakiś odpoczynek będzie, nie, nie, nie tylko jakieś sprawy takie, nie wiem, jakieś takie do, do załatwienia, tylko odpoczynek.
Nie, na szczęście wszystkie takie e, prywatne sprawy e, mam już pozałatwiane, także teraz będzie odpoczynek.
Kiedy cię znów zobaczymy w zawodach jakikolwiek?
Mm, no pewnie w Hinzenbach.
To dzięki, Kamil, miłego powrotu do domu i miłego odpoczynku.
Dziękuję, wszystkiego dobrego, wzajemnie, cześć.